Tren dobry, cześć wszystkim. Po waszych wielokrotnych prośbach i prywatnie, i w komentarzach zdecydowałem się ocenić trening Jana Łuki, który widzieliście na K F D i takie części będą chyba trzy, może cztery, zobaczymy.
Złączyć, tak?
O, złączyć będzie ci łatwiej.
Osoby, które mają problemy z rotacją zewnętrzną i z mobilnością, często czują się źle w podchwycie. Natomiast jeśli chcemy robić wersję dla wielu silniejszą, no to jeśli masz problemy, szczególnie z rotacją zewnętrzną, a Tomek ma i to bardzo duże, to łap właśnie wąsko.
Nie o to chodziło.
Nogi uginaj, nie odbijaj się od podłogi.
Oczywiście, że tak. Osoby, które mają problemy z podciąganiem na drążku, to szczególnie właśnie z dolną fazą. Jeżeli będziesz właśnie tam, gdzie jesteś najsłabszy, oszukiwać, to niestety postępy będą mniejsze bądź w ogóle.
Jak dla ciebie dwie rozgrzewki wystarczą.
Tu też się zgodzę, osoby, które mają mniejszy wynik, mniejszą siłę absolutną, powinny wykonywać mniej serii rozgrzewkowych, aby się nie zmęczyć. Zaktywować, ale nie zmęczyć.
Ty weź dłonie razem daj i nie ty się pociąg tak. Jakbyś hamulec zrywała w pociągu. Szybko!
Proste rady są najbardziej skuteczne. W jaki sposób? Jeśli mamy osobę, która ma problemy z koordynacją i mówisz jej, nie wypinaj się, nie rób tego, nie rób tamtego, czuj bardziej czwórki, no to takie osoby często wykazują mniejszą moc. Natomiast jeżeli mamy do czynienia z osobą, która już koordynacyjnie jest yy, dobra, ale nie potrafi dać siebie sto procent, w tym przypadku wydobyć maksymalną eksplozywność, moc, no to trzeba kombinować, czyli wstań jak najszybciej potrafisz, skocz jak najdalej, rzuć jak najdalej, albo pociągnij się w taki sposób, wyobrażając sobie, że coś ciągniesz dynamicznie. Dzięki temu, że osiągniesz eksplozywność, wysoką moc, potencjalnie będziesz miał lepszy wynik siłowy.
Połóż, daj dłonie razem, połóż tutaj teraz na klacie.
No. Nie położę.
No i co teraz?
Nie położę, no właśnie.
No, no więc broda musi być, o, tu.
Jak widzicie, Tomek ma duże problemy ze zgięciem łokcia. Dlaczego? Ponieważ no, trenuje sport, który trenuje i ma olbrzymią masę mięśniową. Więc aby dociągnąć tutaj e, ruch, aby zaliczyć ruch, musi troszeczkę wyciągnąć brodę.
Jesteś powiązany. Tu za dużo tych mięśni, a
No i zobaczcie, sama rada była dobra i obserwacje też były dobre. Dlaczego? Jesteś taki powiązany. Chodziło o to, że brakuje ci mobilności i zakresów. I to też jest prawidłowa, tym razem diagnostyka.
raz, bo raz zrobisz mocno, a dwa razy możesz robić, a wiadomo, się regenerujesz lepiej, ale Mięsień, żeby był aktywny, musi wypoczywać.
Tutaj brakuje troszeczkę rozwinięcia y, tych zdań, mianowicie raz może robić i dwa razy może robić. Raz może robić, ale w przypadku, gdy ma bardzo ciężki trening podciągania i najważniejsza jest regeneracja, aby mięsień był w pełni aktywny, w pełni sprawny. Natomiast jeżeli robisz dwa razy w tygodniu, to trening drugi musi być po prostu lekki. I tu też się zgodzę.
To jest izometria. Trzymamy kąty proste, wisząc na drążku z obciążeniem.
Czy izometria ma sens? Oczywiście, że ma sens. Przede wszystkim podczas izometry aktywujemy bardzo dużą ilość wysokoprogowych jednostek motorycznych. Najwięcej. Mało tego, wzmacniamy zakresy plus minus piętnaście stopni. Czyli w istocie rzeczy, jeżeli ustawisz kąt odpowiedni, gdzie masz słabe ogniwo, no to właśnie izometrią te słabe ogniwo wzmocnisz. Więc ta rada też jest trafiona. Więc pewnie zauważyliście, ale rady od pana Jana Łuki były w pełni trafione i też się z nimi zgadzam. Oczywiście zastosowane słownictwo było bardzo proste i bardzo możliwe, że u osób, które nie kumają treningu siłowego, będzie trafione. A część osób będzie postrzegać to, że no, ktoś się nie zna. Jeżeli przeanalizuje się w szczegółach wszystko pod względem fizjologii, biomechaniki, anatomii, to tutaj wszystko jest ok. Ja w przeszłości też krytykowałem pana Jana Łukę, ale to było wiele, wiele lat temu i w wielu kwestiach na pewno stałem się mniej zero-jedynkowy. Dlatego czekajcie na kolejne materiały, sami zobaczycie, czy w każdej kwestii się zgadzam. Kod K F D, kontakt do współpracy ze mną oraz najbliższy kurs Akademii K F D. Dajcie łapkę w górę, będzie trzy tysiące, wtedy ta seria będzie kontynuowana i łapy nie ma.